Szarak, co nieraz bywał w kłopotach i trwogach, nie tracąc serca, póki czuł się rączy, teraz podupadł na nogach. Poczuł, że źle się z nim skończy. Jęknął więc z głębi serca: ach, nie masz pod słońcem lichszego powołania, jak zostać zającem. Co mnie w dzień lis, pies, kruk, kania i wrona, jak chce, tak gania. A w nocy, gdy drzemie, oko się nie zmruża, bo ledwie komar bzyknie przez siatki pajęcze, wnet drży me serce zajęcze, tchórząc tchórzliwiej od tchórza. Zbrzydło mi życie, co jest wiecznym niepokojem. Postanowiłem dziś je skończyć samobojem. Żegnaj więc, miedzo, lat mych wiośnianych kolebko, wy, kochanki młodości, kapusto i rzepko, pożegnalnymi łzami dozwólcie się skropić. Oznajmiam wszem wobec, że idę się topić. Tak więc, gdy do stawu zwracał kroki słabe, po drodze stąpił na żabę. Ta mu jak raca spod nóg szusła i z góry na łeb w staw plusła. I rzekł zając: niech nikt nie narzeka, że jest tchórzem, bo cały świat na tchórzu stoi. Każdy ma swoją żabę, co przed nim ucieka, i swojego zająca, którego się boi.